Programowanie zaczynamy od podłączenia głowicy do zasilania elektrycznego. Po uruchomieniu głowicy przystępujemy do programowania. Wchodzimy w menu głowicy. Na początku ustawiamy, w jakich jednostkach głowica ma nam liczyć przepływ wody. Do wyboru mamy tutaj dwie opcje. Są to galony oraz metry sześcienne. My pozostaniemy przy metrach sześciennych. Teraz przechodzimy do opcji wyboru trybu regeneracji. Mamy do wyboru cztery opcje. Szczegółowo są one opisane w instrukcji głowicy. My pozostaniemy przy opcji Meter Delayed. Jest to regeneracja objętościowa zwłoczna, czyli po wyzerowaniu się wodomierza głowica czeka do zadanej godziny i następnie przeprowadza regenerację. Następnym etapem programowania jest ustawienie aktualnego czasu. Kolejnym z etapów jest czas, o której chcemy, żeby nastąpiła regeneracja. Fabrycznie ustawione jest to na godzinę drugą w nocy i tak też proponujemy pozostawić. Kolejnym etapem jest ustawienie, co ile metrów sześciennych ma następywać regeneracja. Wartość tą wyliczamy na podstawie tabeli, o której mówiliśmy wcześniej. W ostatniej pozycji jest podana zdolność jonowymienna urządzenia, którą trzeba podzielić przez twardość wody w stopniach niemieckich. W naszym przypadku mamy urządzenie dwudziestopięciolitrowe, więc zdolność jonowymienna wynosi siedemdziesiąt jeden, zaś twardość mamy piętnaście stopni, co nam daje wartość cztery przecinek siedemdziesiąt trzy metra. Przechodzimy do następnego z ustawień. Backwash, czyli płukanie wsteczne. Spisujemy tutaj wartości z tabeli, czyli jest to osiem minut.
Czas zasysania to sześćdziesiąt minut. Jest to ustawienie fabryczne, więc pozostawiamy je bez zmian. Przechodzimy dalej. Kolejne z etapów to płukanie formujące, rinse. Też spisujemy tą wartość z tabeli, czyli jest to osiem minut. Podczas tego płukania wypłukiwana zostaje solanka z żywicy jonowymiennej. Ponadto złoże jest formowane i przygotowywane do pracy. Kolejnym z ustawień jest refill, czyli uzupełnianie wodą zbiornika solanki. Tutaj wartość w tabeli nam mówi, że ustawiamy to na dziesięć minut. Przechodzimy dalej. Ostatnia z funkcji, czyli load default, przywrócenie ustawień fabrycznych pomijamy, ponieważ wprowadziliśmy własne wartości. To była ostatnia z pozycji ustawień. Wychodzimy z menu, klawiszem menu. Nasza głowica jest zaprogramowana i urządzenie jest gotowe do pracy.